Minęły już dwa tygodnie od mojego przyjazdu do Glasgow i powiem szczerze, że nie spodziewałem się tego, że będzie tak ciężko znaleźć tu pracę. Jest to duże miasto, o wiele większe niż Brighton i no przez to nie ma już tak, nie ma już tak łatwo jak kiedyś, że szło się do sklepu, e, pytało menadżera, nawet się, albo się nawet nie pytało, po prostu dawało się swoje C V do pierwszego lepszego pracownika i wtedy ewentualnie e, ktoś odpowiedzialny za zatrudnienie, za zatrudnianie w sklepie dzwonił do nas albo do nas nie dzwonił. A teraz już tak nie ma. Próbowałem składać C V i z każdym razem odsyłali mnie do strony internetowej, żeby złożyć aplikację, e, online. I ta aplikacja to nie jest takie hop siup tak samo. Trzeba odpowiedzieć na wiele pytań, w tym, e, e, jakiego koloru skóry jesteście, jakiego wyznania, skąd jesteście. <laughs> Jest nawet, e, śmieszna kategoria White Polish. Czasy składania C V się skończyły, chyba że mówimy o pracy w jakimś barze czy w restauracji. Jeszcze nie próbowałem składać do takich miejsc. Na razie staram się znaleźć coś, em, konkretnego, jakąś lepszą pracę, bo przecież po tylu latach w Anglii przydałoby się w końcu zająć się czymś, czymś lepszym niż, e, praca w turystycznym miejscu albo w jakichś tam, no, restauracjach czy pubach. Najgorsze w składaniu takiej aplikacji jest to, że musicie odpowiedzieć na multum pytań, em, a także jest w nich coś takiego jak closing day, e, czyli, e, koniec składania aplikacji, tak jakby. I dopiero po tym dniu, który nie jest do-, szybko, bo zwykle to są jakieś dwa trzy tygodnie po wystawieniu oferty pracy, dopiero po tym dniu oni analizują wszystkie C V i ewentualnie dzwonią albo nie dzwonią do pracowników. Więc wysłałem ponad czterdzieści C V do różnych miejsc. Um, i prawie każde od-, ma się odezwać dopiero po jakichś trzech tygodniach od złożenia. No to, to po, pytam się, po co wystawiać? Po co wystawiać tak wcześnie? E, tak wcześnie ogłoszenie, skoro to ma być dopiero za trzy tygodnie, jak ja szukam teraz pracy, a nie, a nie za miesiąc, no bez przesady. Czy oni nie uwzględniają tego, że ktoś może nie pracować, a nie, nie, nie to, że, że ma czas, że ma czas wypowiedzenia, że sobie szuka pracy na spokojnie, tylko że teraz szuka pracy. No to jest i-, irytujące.